Jeśli ktoś spacerował dziś w Parku Zamkowym lub jechał samochodem pod mostem Niepodległości, to mógł spotkać ułanów, którzy w Mysłowicach pojawili się w ramach Narodowego Dnia Powstań Śląskich. Oczywiście ci żołnierze to tak naprawdę członkowie stowarzyszenia, którzy od lat pielęgnują pamięć trzeciego pułku Ułanów Śląskich.
Przygotowanie rzędu, munduru trwa pewnie jakiś czas. No, przygotowanie konia jest dłuższe, bo żeby koń był posłuszny, żeby chodził, żeby znał komendy, no to jest kilka lat pracy ze zwierzęciem.
Pracy wymaga również na pewno precyzyjna rekonstrukcja broni czy wozów używanych przez żołnierzy w tamtych czasach.
To był wóz bojowy, na który zamontowany był CKM WZU 30. Taczanka jest WZU 36. Była ona zrobiona na podstawie oryginalnych projektów z 1936 roku i robiły to nie kto inny jak zakłady wojskowe Bumar-Łabędy.
Ułani towarzyszyli władzom miasta, radnym i uczniom ze szkół w trakcie składania kwiatów pod pomnikiem kardynała Augusta Hlonda.
Kształtowanie postaw patriotycznych, kształtowanie wśród młodych ludzi kultu patriotyzmu moim zdaniem jest bardzo ważne, ponieważ powinniśmy pamiętać o naszej historii, o tradycji.
I o bohaterach, którzy za wolną Polskę przelewali krew na wielu frontach. Narodowy Dzień Powstań Śląskich jest świętem państwowym obchodzonym od 2022 roku. Ułani w mieście pojawili się na zaproszenie Mysłowickiego Towarzystwa Historycznego imienia Jakoba Lustiga.